Dobra, widzowie, więc tak, zaczynamy. Czekajcie, no czemu jest kurwa najlepsze kreskówki? A dobra, czekaj. Runda 64, dobra. Dobra, zaczynajmy. Najlepsze kreskówki. Niezwykłe przypadki Flapjacka kontra Avatar Legenda Anga. Moim zdaniem, no kurwa, oglądałem to chyba raz. No i Avatar to jest, moi drodzy, klasyczek, no. Pamiętam to bardzo dobrze. Avatar fajny. Ja wybieram Awatara, widzowie. Bez, że tak powiem, no Avatar jest lepszy, nie? Ja tego po prawej nie znam. Stary Avatar leciał na Jetixie, to dla tych biednych dzieci kurwa leciało, czyli dla mnie. Była kablówka, stary, miałeś Jetixa tylko, nie miałeś kurwa Cartoon Network i kurwa się oglądało, człowieku, to co puszczali, nie? Dlatego jebać tych kurwa bogate jakieś kreskówki, nie? Na Jetixie też leciał. Na Jetixie też leciał Avatar przez jakiś czas, bo pamiętam. Ja też oglądałem na Jetixie? No. Dobra, Jetix. Kurwa, Avatar. Ben 10 i Muminki. <laughs> Kurwa. Ej. Ben 10 leciał na Disney XD, nie? Puszczali Bena Tena na Disney XD, nie? Czy nie? Chyba tak, chyba... Mi się wydaje, że Ben 10 leciał czasami, kurwa, na... Nie ma opcji? Na pewno, kurwa, nie leciał? Mi się coś, stary, mam w głowie, że leciało. Ej, bez kitu. Nie, leciało, kurwa, na Disney XD, ale leciało coś innego chyba, jakaś... A, bo leciało jakiś Ben 10, ale jakiś, kurwa, Omniverse, coś takiego, kurwa. Jakaś inna wersja, kurwa, leciała chyba. Jakiś taki mniejszy chyba, kurwa, Ben 10 taki jakby, taki dzieciak jebany. To ja nie wiem, widzowie, ja nie oglądałem Bena Tena. Wybieram Mumink, nie no, kurwa, bez jaj, nie no, Ben 10, kurwa, pomimo że nie oglądałem, to wiedziałem, co to jest, kurwa, Ben 10, stary. Były, pamiętam, były gry flashowe na przeglądarce w podstawówce, kurwa, gry flashowe z Ben Tenem i po prostu, kurwa, nawet wiedziałem, ja wiedziałem, co to jest Ben 10, stary. A Muminki były, kurwa, niby spoko, ale w chuj nudy, nie? No nie no, Ben 10, wiadomo. Kurwa, tego nie oglądałem chyba, ale Bliźniaki Kramp pamiętam. Bliźniaki Kramp chyba pamiętam, chyba spoko było. Lepsze, znaczy no nie wiem, czy lepsze, bo nie oglądałem. Chuj, wybieram Bliźniaki Kramp, bo pamiętam. O, Kacze opowieści! Ja w ogóle byłem mega fanem w ogóle tego, nie? Ja byłem w ogóle mega fanem Kaczora Donalda. Zbierałem giga komiksy te takie. I mega giga i w ogóle giganty, no. Ale to są te nowe? Jak kurwa nowe? To są te z 2018? Aha. No to co to kurwa jest dla jakichś Gen Z pierdolonych jest kto? Co to kurwa jest?
Ty to fanem Sknerusa MC Kwacza byłeś i na to wyrosłeś.
Chuj! Kurwa, Makwacz, Sknerus Makwacz zajebisty był. Zajebisty ziomek to był w chuj, nie? Dobra, widzowie, no ale dobra, ale potraktujmy to jako stare, okej? Ja traktuję to jako stare, więc wybieram Kacza opowieści. O, nie, no dobra, Wróżkowie chrzestni, kurwa, fajne. Ja lubiłem Wróżkowie chrzestnych, lubiłem Wróżkowie chrzestni, lubiłem. Danny Phantom, widzowie, nie oglądałem, ale Trippie Redd ma piosenkę o tym tytule, ale Wróżkowie chrzestni wybieram. Johnny Test? Kurwa, nie oglądałem Johnny Test, ale zwyczajny serial, zwyczajny to się tak nazywało? Kurwa, No nie pamiętałem, że to się nazywało zwyczajny serial. Ja nie oglądałem Johnny'ego Testa, widzowie. Ja wam coś powiem, ja wam powiem sekret, widzowie. Ja połowy kreskówek nie oglądałem. Serio, moje dzieciństwo to było tak. Ach ten Andy, Ludwiczek, Gęsia Skórka, Galactic Football, Scooby-Doo, Bolek i Lolek, Dexter, Reksio, to wiadomo, Naruto, Odlotowe Agentki! O kurwa, to człowieku było... Ja pierdolę, odlotowe agentki, to było kurwa coś mocnego, nie? Nie, no dobra, wybieram, widzowie, zwyczajny serial. Ed, Edd i Eddy też, tak, też. O, niesamowity, nie, Kotopies, czekaj, kurwa, Kotopies. Ale niesamowity świat Gumballa, fajny w chuj. Ja myślę, że niesamowity świat Gumballa, biorę. O kurwa, Bakugan i Johny Bravo. Nie no, ja mam wrażenie, że kurwa, powiem tak, jako dziecko nie rozumiałem Johnny'ego Bravo, nie? Jakby nie śmieszyło mnie to, ale teraz po czasach doceniam to. Śmieszne to było, to jak on pierdolił, ale kurwa Bakugan to było coś więcej niż tylko to, bo to było, stary, cała kultura, te zabawki kurwa z Bakugana, stary, jakby kurwa, chyba w chipsach nawet coś było, nie? Z Bakugana, czy mi się coś popierdoliło? Nawet chyba raz była jakaś edycja, chyba kapsli kurwa, albo takich kurwa, nie pamiętam co to były takie... Chuj wie co to było, ale Bakugany były dojebane, Bakugany były zajebiste. Chipicao chyba też było z Bakuganem, ale Johny Bravo też był w Chipicao. Dobra, biorę Bakugana. Nie no widzowie, SpongeBob, nie? SpongeBob kurwa jest do teraz zajebisty, tak szczerze. Ja w chuj jakbym miał obejrzeć, to bym wolał SpongeBoba. SpongeBob jest stary... Nie no w chuj lepszy jest dla mnie niż Scooby-Doo. Scooby-Doo spoko, ale no jednak SpongeBob kurwa nadal jest śmieszny. Oglądałeś SpongeBoba XQC? Wiesz co, Grino? Chyba jeden odcinek. Ale ja ogólnie miałem fazę kiedyś na SpongeBoba, co oglądałem. Biorę SpongeBoba. Ja pierdolę, nie znam tego. Nie wiem, kto to jest Robot Boy ani Klasa 3000. Co to kurwa jest? Nie mam pojęcia, co to jest. To wygłosujecie, wygłosujecie. Czekajcie, zrobię wam ankietę, ok? Nie no dobra, zmiażdżone, no kurwa, nieważne. Do widzenia, kurwa, Robot Boy wygrywa. Ale nie wiem, co to jest. Nie no, Fineasz i Ferb! Ja pierdolę. Nawet się nie zastanawiam. Nawet się kurwa nie zastanawiam, nie? Dobra, widzowie, będzie to kontrowersyjne. Wiem, że moglibyście być fanami Wyspa Totalnej Porażki, ale Świat według Ludwiczka. Świat według Ludwiczka. No sorry, widzowie. Przykro mi, ale Świat według Ludwiczka to jest kurwa coś fantastycznego. <laughs> Nara! O, zwariowane melodie! Kurwa, no widzowie, na pewno nie wybiorę wujcia dobrej rady, nie? Bo to jest ten streetwearowiec. No nie ma chuja, nie? Zwariowane melodie. Miałem na kasetach zwariowane melodie w ogóle, nie? To było pojebane. Z wypożyczalni kaset miałem, na VHS-ie jeszcze kurwa miałem. Dojebane to było. Biorę to. Tom i Jerry! Ja pierdolę, dobra widzowie, wchodzimy już w mój klimat. Między nami misiami, wypierdalać. Kurwa, Tom i Jerry to jest człowieku, no nie wiem, no naprawdę, nawet nie ma sensu się zastanawiać w ogóle, nie? O kurwa, poczekaj. Shaolin, pojedynek mistrzów, ej, pamiętam to chyba, kurwa. Ale nie, czekaj, coś pamiętam, ale ty, ale poczekaj, kurwa, muszę sobie przypomnieć, co to było. Shaolin, pojedynek mistrzów.
Nie, ja wiem, co ja myślałem. Ja myślałem, że to jest ten, kurwa, jak on się nazywa? Jack Long, czy jak on się tam nazywał? Taki znowu z smoka się zamieniał. Ja myślałem, że to kurwa to jest. A to mi się pojebało. Tabaluga. <laughs> Haha, nara. O, wodogrzmoty małe. Wodogrzmoty małe, fajne. Spoko nawet. Oglądałem parę odcinków. Zło w potrawce? Nie pamiętam, czy oglądałem. O, jest! Klub Przyjaciół Myszki Miki? Wyjebane. Amerykański Smok J. Long, kurwa. To było dla prawdziwych ludzi, a nie kurwa jakiś Klub Przyjaciół Myszki Miki. To kurwa dla bogaczy było, a to było dla prawdziwych. <laughs> To było dla prawdziwych, widzowie. Amerykański Smok Jake Long. Dobra, Jimmy Neutron, spoko, ale Flintstonowie, widzowie, Flintstonowie, wiecie, jak było ciężko kurwa Flintstonów dostać na kasecie? Przysięgam. U mnie w Głubczycach była kurwa jedna chyba kaseta w wypożyczalni Flintstonów. Było tak ciężko to dostać. Ja pamiętam, że jak udało mojemu tacie się wypożyczyć Flintstonów, to oglądałem człowieku chyba, nie wiem, 4 <laughs> razy to samo, nie? Całą kasetę kurwa, dopóki nie ten Flintstonowie, nie? Ale bym sobie obejrzał Flintstonów, ja pierdolę. O kurwa. Nie no, widzowie, chyba Simpsonowie, co? Jakby, no Simpsonowie są dość takim bardzo OG, nie? To spoko chyba było, ale no Simpsonowie są już kultem. Chojrak tchórzy... Ej, ja się Chojraka wbałem oglądać, jak byłem mniejszy. Jakoś tak dziwny był, i nie wiem, jakoś tak czułem się jakoś tak, tak dziwnie się oglądało tego Chojraka, bo on był taki kurwa trochę creepy. A Clarence? Nie wiem, ale gościu tu kurwa twarz z Minecrafta ma, nie? No ale kurwa Chojrak lepszy. Ten dziadek był dziwny w chuj. Power Rangers, o kurwa. O kurwa, ale to kurwa kreskówka? To się liczy do kreskówki? No kurwa, powiedzmy, że to wtedy kurwa każdy mówił na kreskówki to. Mówiło się, że bajki i kreskówki. Ale no nie, no Power Rangersy kurwa pojebane, ale jak teraz sobie popatrzysz, jak te stare Power Rangersy wyglądały, tak kiczowato kurwa, takie kurwa gówno, jeśli chodzi o efekty, że chuj, to się tak źle zestarzało. Te kurwa roboty człowieku w kostiumach jakichś zjebanych. Power Rangers. O kurwa, poczekaj, no dobra, no to jest ciężkie. Ja nigdy nie byłem jakimś kurwa ultrafanem Dragon Ballsów, nie? Dragon Ballsów. Ja wiem, że to kontrowersyjne, ale no nie wiem, dla mnie kurwa stary wojownicze żółwie ninja to było pojebane. Miałem zabawki z wojowniczych żółwi ninja. Miałem cały zestaw w ogóle ich. Michelangelo to w ogóle kurwa najlepszy był. On się tak nazywał? Michael Turtles. On tak się nazywał? Ta, Michelangelo, kurwa. Ten pomarańczowy. Go lubiłem. Raffaello też był spoko, ale Michelangelo to wiesz, to był mój kurwa imiennik, nie? Nie no, ja widzowie wybieram wojownicze żółwie ninja. Może jest to <laughs> bardzo kontrowersyjne dla was. Niestety, wybaczcie mi. Powiem tak, widzowie. Atomówki, spoko. Ale Reksio, kurwa. Reksio, widzowie, to był kult, no. No kurwa, gry z Reksiem. Ja pierdolę, gry z Reksiem, to przecież było zajebiste. Gry z Reksiem były dojebane. Nigdy nie oglądałeś Reksia? Chłopie, Reksio w chuj, kurwa, zajebisty był. Ale bajki wybierasz? No tak, ale to wiesz, to jakby dla mnie jakby całość się liczy, wiesz, o co chodzi? Atomówki, mi też ciężko, stary, mi też ciężko Grino oceniać, dlatego że ja atomówki oglądałem może, stary, nie wiem, z 10 razy w życiu, bo mnie nie było mnie stać, kurwa, miałem kablówkę, człowieku. Ja Reksia oglądałem na jedyneczce, kurwa. Jedyneczka, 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 jedyneczka. A szczerze, moją ulubioną bajką, nie wiem, czy kojarzycie taką bajkę. Powiedzcie mi, że ktoś z was ją tak samo uwielbiał jak ja.
Hen wysoko jest okrąglinkowy świat, okrągła planeta.
Olinek Okrąglinek! K***a. Ktoś to pamięta? Oli!
Hurra!
Hurra! Dojebane! Olinek Okrąglinek był dojebany. To była moja ulubiona bajka. Dobra, Reksio. Krowa i kurczak! Ej, pamiętam Krowa i kurczak! Pamiętam Krowę i kurczak, kurwa, chyba. Ale nie za dobrze pamiętam, kurde. Chowdera chyba nie pamiętam, widzowie. To też jest jedna z pierwszych bajek na kartonie. Ja w ogóle pamiętam, czy to jest możliwe, widzowie, że ja pamiętam na przykład Krowę i kurczaka, dlatego że Cartoon Network przez chwilę był, kurwa, na kablówce. Mi się wydaje, że było coś takiego, że Cartoon Network przez chwilę był na kablówce, że on kurwa jakby, że na początku był na kablówce i dlatego ja pamiętam te najstarsze takie bajki. A później go kurwa wpierdolili na premium, tak mi się wydaje. Bo ja też miałem coś takiego, to nie było tak, że było Cartoon Network i on się później zmienił na Fox Kids, kurwa, i Cartoon Network przeszedł na premium, a Fox Kids został i później Fox Kids się przerobił na kurwa Jetix? Ja nie pamiętam kurwa tego, nie? Okej, ale wydaje mi się, że Cartoon Network był przez chwilę na tym, na kablówce. Biorę krowę kurczak, widzowie. Przykro mi, koledzy i koleżanki, ale Pokemony, kurwa, Pokemony, ja byłem tak, że tak powiem, ja byłem takim fanem Pokemonów, widzowie, że jak ja wychodziłem do przedszkola, do zerówki, to moja mama wkładała kasetę i nagrywała mi odcinki Pokemonów, że mógł je obejrzeć, jak wracałem z zerówki. I miałem nagrane, kurwa, na kasecie, nagrywała w tym, nagrywała mi odcinki i jak wracałem, kurwa, z zerówki, to miałem odcinki z Pokemonów nagrane, no. Dlatego wybieram Pokemony, ale jestem już tak daleko w Pokemonach, widzowie, że ja nie wiem, co tam się odpierdala, nie? Kurwa, Młodzi Tytani spoko, ale Jetsonowie to było chyba też, kurwa, obok tych, nie? Obok Flintstonów. To w ogóle, to nie było czasem tych samych twórców, co Flintstonów, kurwa? Czy mi się, bo ja mam wrażenie, że... Ale nie pamiętam tych Jetsonów. Gorsza wersja Flintstonów to była? Okej, więc nie pamiętam, kurwa. Ale Młodzi Tytani pamiętam mniej więcej. Coś tam pamiętam. Więc wezmę Młodzi Tytani. Niech będzie wam. O kurwa, Król Szamanów! Wiadomiks, nie?
Że to przeznaczenie me, szamanów królem być.
Szamanem królem być. Ej, pojebane jest to, że kiedyś się to oglądało i nikt nie patrzył na to, co to kurwa za anime jakieś gówno, nie? Tylko mówiło się, no bajka, kurwa. Nikt na to nie patrzył w taki sposób, że ja pierdolę jakieś anime jebane. Ja mam wrażenie, że tak, Naruto, kurwa, Król Szamanów, mają jakiegoś pasa, stary. Wiesz, jak ktoś mówi, no lubię Naruto, mówi, o fajnie, fajnie, też oglądałem kiedyś na Jetixie. <laughs> Pokemony tak samo przecież, kurwa. I Dragon Ball, Yu-Gi-Oh! Tak samo. Przecież Bakugany. W ogóle to jakby nie patrzysz na to kategoriami, że to wiesz, chińskie bajki, nie? Nie no, Król Szamanów wybieram. Mój kumpel z WF-u jest małpą. <laughs> Co to kurwa za bajka? Co wy kurwa oglądaliście na tym kurwa Cartoon Network? <laughs> Nie wiem co. Podwójne życie Jagody Lee. Nie mam pojęcia, co to za bajki, widzowie. Głosujcie. WF małpa. Dobra. Wow, ej, dobra, pora na przygodę. Kurwa była fajna, ale Laboratorium Dextera też było dojebane. Kurwa, no ja chyba więcej oglądałem Laboratorium Dextera, tak szczerze, nie? No serio, widzowie. Kurwa, ten beat stary tutaj.
Zajebiste! Da Laboratorium Dextera. Nie wiem, kim jest kurwa Generator Rex, ale kurwa Smurfy, te nowe to tam chuj, ale te stare kurwa Smurfy, wiadomo, nie? Nawet nie ma co się zastanawiać. Yu-Gi-Oh! Witam, witam serdecznie, kurwa. Yu-Gi-Oh! Proszę państwa. Steven Universe. Spierdalaj, nawet po polsku nie ma napisane. Yu-Gi-Oh! Po polsku, oczywiście. Jest, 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 widzowie. Do widzenia. Ślepa gienia. O kurwa, nie, błagam! Błagam, no nie każ mi kurwa wybierać, nie? Stary Bolek i Lolek był dokurwony, nie? Ja pamiętam, dobra, coś wam powiem, nie? A kto pamięta coś takiego jak Zaczarowany ołówek? Nie. Kurwa, było coś takiego. Ale nie wiem, co tam się działo w tej bajce, widzowie. W każdym bądź razie, Bolek i Lolek, widzowie, Bolek i Lolek, widzowie, był zajebisty. Bolek i Lolek był zajebisty, widzowie. Ale nie wiem, czy pamiętacie, jak ty nawet Bolków nie oglądałeś TV, tylko z kasety. No i co z tego, to w chuj w ogóle jeszcze bardziej OG. Ja pamiętam, jak było coś takiego, że był Bolek i Lolek i oni się nie odzywali na początku. A później było coś takiego, że wyszedł Bolek i Lolek, że oni głosy dostali. I człowieku, ja tak. Kupiłem kasetę Bolek i Lolek, włączam, a tam kurwa oni zaczynają gadać, a ja tak. Niemożliwe, kurwa. Czekaj, pamiętam taki odcinek był Bolek i Lolek, kurwa, byli na kempingu. Pamiętam, że to był chyba, czekaj, Bolek i Lolek kemping. Yo, ta, na biwaku byli i oni, kurwa, stary, ja pierdolę. A pamiętasz taką bajkę jak Lucky Luke? Kurwa, przecież to też było genialne. Lucky Luke, człowieku. Bolek i Lolek na wakacjach na biwaku. I oni tu, kurwa, normalnie gadali, stary, już czekaj. Tak mi się wydaje. Tak, oni już tu zaczęli gadać chyba, poczekaj, a to tu? Bo ja nie wiem. Powiedzcie coś, kurwa, powiedzcie coś. <laughs> Ale nie mówcie, że nie mówcie, że to wymyśliłem, kurwa. Nie, no nie ma chuja. Oni na pewno zaczęli gadać. Ej, dobra, halo! Nie no, kurwa, na pewno to już musieli gadać. No gadajcie coś, kurwa! <laughs> Na pewno gadali. Kurwa, proszę, niech ktoś znajdzie, jak rozmawiają, błagam. O! O! O!
Słyszałeś?
O!
Otwórz.
Jest! Nie wymyśliłem tego! Nie wymyśliłem tego! <laughs> O kurwa, jak zabiera, pa! <laughs> Kurwa.
Nie mogę.
No nieźle, nie? <clears throat> Bolek i Lolek. Dobra, to co wybieramy? Bo nie wiem, no ale Ed, Edd i Eddy też kurwa dojebany, nie? Chuj zabawny był Ed, Edd i Eddy, tak szczerze. Dobra, głosowanie! Ostateczne głosowanie. Oho! No nieźle. Czyli wygląda na to, że kurwa Bolek i Lolek wygrał. No jest, dobra. Dobra. Bolek i Lolek i Laboratorium Dextera.
Chyba Bolek i Lolek jeszcze. O kurwa! Nie no, SpongeBob, widzowie! Pomimo wszystko, kurwa, chyba SpongeBoba bardziej lubię niż Wojowniczy Żółwie Ninja. SpongeBob. O kurwa! Tom i Jerry zwariowane melodie? Kurwa, nie wiem, bo zwariowane melodie mają o wiele bardziej rozszerzone uniwersum trochę. Z drugiej strony Tom i Jerry, chyba Tom i Jerry jednak pomimo wszystko. Tom i Jerry. Reksio kontra Pokémon. Nie no, Pokémon wiadomo, nie ma co. Flintstonowie i mój kupel z WF-u jest małpą. <laughs> Nawet kurwa nie dyskutuję z wami, nie dyskutuję z wami. Wodogrzmoty małe kontra Wróżkowie chrzestni. To jest ciekawe, co byście tu wybrali. Ja bym wybrał chyba Wróżków chrzestnych, tak szczerze. Wodogrzmoty mają polewany lore, ale ja chyba wolę Wróżków, ja też. Biorę Wróżkowie chrzestni. Widzowie, no Fineasz i Ferb. Nie będę nawet dyskutował z wami. Ben 10 kontra Młodzi Tytani. Ja bym wybrał Ben 10, tak szczerze. Dlatego, że Ben 10 faktycznie coś tam pamiętam i spoko było. Ben 10 wezmę. Tabaluga i Simpsonowie. Nie no, byłbym trochę k***ą, jakbym wybrał Tabalugę, wiedząc, że Simpsonowie są pojebani generalnie. Tabaluga spoko. Tabaluga spoko, widzowie. Fajna k***a ta, dobranocka, ale tam k***a nie działo się jakoś tak dużo. Jedyne, z czego pamiętam, to że Jakubie zrób mi loda, nie? A wydaje mi się, że Simpsonowie mają o wiele więcej rzeczy się działo. Biorę Simpsonów. Avatar, Legenda Anga kontra Smurfy. Szczerze? Smurfy. Szczerze Smurfy, nie? Ale stare Smurfy, nie te nowe, stare Smurfy. No normalnie, kurwa, ja tego Awatara, stary. Yu-Gi-Oh! Kontra Kacze Opowieści. Stare Kacze Opowieści moim zdaniem lepsze, nie? Niż Yu-Gi-Oh! Pierdolę, stary, jakby Yu-Gi-Oh! Spoko, nie? Te tazosy i w ogóle, karty i tak dalej. Ale Kacze Opowieści, te stare Kacze Opowieści, klasyczek. Amerykański Smok Jake Long kontra zwyczajny serial. Ja bym wybrał Jake Longa, nie? Amerykański Smok dla mnie. Świat według Ludwiczka, Power Rangers. <laughs> Zniesiony jest świat Gumballa kontra Bakugan. Bakugan. Król szamanów, bliźniaki Kramp. Król szamanów. No i dobra, no i dobra. Kacze opowieści, wiadomo. Świat według Ludwiczka. O kurwa. Chyba Tom i Jerry chyba. Niestety muszę pożegnać Bolka i Lolka, ale chyba Tom i Jerry jednak. Przykro mi Bolek i Lolek. SpongeBob. Simpsonowie i Flintstonowie. Flintstonowie są bliżsi mojego sercu, widzowie. Wróżkowie chrzestni, Król szamanów. No pomimo wszystko Wróżkowie chrzestni. Wydaje mi się, że Wróżkowie chrzestni. Fajne były Wróżkowie chrzestni. Król szamanów był spoko, ale jednak Wróżkowie chrzestni chyba bardziej mi się podobało. Inaczej, nawet się nie zastanawiam. No widzowie, Pokémon, no przykro mi, ale Pokémon. No i mamy. Ło kurwa. Nie no widzowie, no Pokémon kurwa musi wygrać z wróżkami chrzestnymi, no przykro mi, no. To jest kurwa jakby Pokémony to było, no nie ma chuja, nie. Pokémony, Pokémony. Będzie to kontrowersyjne, widzowie, ale wybrałbym Fineasz i Ferb, tak szczerze. Przykro mi Tom i Jerry, ale no Fineasz i Ferb to była moja lubiłem tą bajkę, nie? Czekaj, ja sobie muszę przypomnieć kurwa intro Ludwiczka. Ale że ach, ten Andy nie było? Świat według Ludwiczka intro. Czekaj, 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 czekaj.
Szafa gra.
A teraz o mojej rodzince.
Świat według Ludwiczka. Udział biorą January Brunow, Wojciech Paszkowski, Wojciech Szymański.
Jezu, zawsze te kurwa te gadanie, <laughs> zawsze te gadanie kurwa aktorów na początku. <laughs> Louis, Louis, Louis. I kurwa, puu, bomba. Zobaczcie, na jakim on był luzie, kurwa.
Opus Ludwiczka.
Zobaczcie, na jakim on był kurwa luzie, nie? Luzak totalny, kurwa.
Choinkę!
Strony.
Te sanki kosztowały 12 dolców. Mam nadzieję, że zjeżdżając z góry potrącisz jakiegoś jelenia.
Ech, tato.
Co? Zrobiłem to, żebyś nie dostał udaru słonecznego.
Możemy...
Taki domowe. Kiedy byłem na wojnie, całe jedzenie było zielone. Zielony makaron, ziemniaki, sałata.
Bo sałata jest zielona, tato.
Dobra, ja pierdolę, mocno, musimy takie całe obejrzeć, nie? Siadę do Ludwiczka, no i kurwa SpongeBob. Widzowie, to jest ciężkie w chuj, ale chyba wydaje mi się, że Fineasz i Ferb. Jakoś tak bardziej mi się kurwa to kojarzy z wakacjami w ogóle i tak dalej, ze wszystkim, jakimś takim dobrym okresem w życiu. Fineasz i Ferb. No widzowie, powiem tak, nie? Ludwiczek, nie? <laughs> Stary, no Ludwiczek śmieszny, nie? Znaczy, powiem tak, Pokemony fajnie, nie? Fajne były zajebiste, ale no kurwa, świat według Ludwiczka był kurwa śmieszny, nie? Ale mogę powiedzieć, że wygrywa tutaj, oprócz wszystkiego, widzowie, wybieram zwycięzcę i zwycięzcą jest oczywiście Fineasz i Ferb. Pomimo wszystko, widzowie, Fineasz i Ferb, gratulacje. Gratulacje, Fineasz i Ferb wygrywa najlepsze kreskówki. Scooby-Doo pierwsze, nie wiem jakim cudem. Fineasz i Ferb drugie. No, powinny być pierwszy. SpongeBob, okej, jestem w stanie się zgodzić, że są trzeci. Pora na przygodę. Boże, widzowie, co to jest? To same bogate dzieciaki to kurwa robiły. Zobaczcie, jak tu nawet nie ma Ludwiczka w top 10. Ja pierdolę, przecież kurwa niemożliwe, widzowie, nie?